Witam Państwa tym razem ze Szkocji. Poeta twierdzi, że Szkocja jest wilgotna, ale to akurat nie dzisiaj, bo dzisiaj jest tu piękna pogoda, bardzo ciepło, niebo bezchmurne, o żadnej wilgotności mowy być w związku z tym nie może. No ale mniejsza tam o Szkocję, bo wróćmy do rzeczy. Proszę Państwa, kampania wyborcza przybiera na sile zarówno w Polsce, gdzie wybory się odbędą już za kilka miesięcy parlamentarne, ale również wybor- kampania wyborcza przybiera na sile w Stanach Zjednoczonych. Takim, chociaż tam wybory odbędą się prezydenckie dopiero w listopadzie przyszłego roku. No ale Stany Zjednoczone to jest mocarstwo, czy supermocarstwo nawet, a poza tym jest większe od Polski. Taki Teksas jest ponad dwa razy większy od Polski. W związku z tym i kampania wyborcza musi zaczynać się wcześniej niż u nas. No i rzeczywiście się zaczęła, czego nieomylnym znakiem było aresztowanie Donalda Trumpa. Tym razem już nie pod zarzutem, że jakąś panią wykorzystał kiedyś seksualnie, tylko pod zarzutem takim, że przetrzymał, nie pamiętam dokładnie, czy w garażu, czy w łazience u siebie, przetrzymywał jakieś bardzo tajne dokumenty. No i tutaj trzydzieści dwa zarzuty mu tam w związku z tymi dokumentami spreparowano. No i w związku z tym trafił za kratki. Nie na długo, no ale wszystko dopiero przed nami. Kampania wyborcza do, na prezydenta Stanów Zjednoczonych dopiero się zaczyna. W związku z tym na pewno niejedno jeszcze usłyszymy i niejedno jeszcze nas zaskoczy. Tym bardziej, że proszę Państwa, Donald Trump jest, nie jest jedynym kandydatem z ramienia Partii Republikańskiej na prezydenta, bo na przykład Ron DeSantis tam jest też takim potencjalnym kandydatem Partii Republikańskiej. No to bardzo możliwe, że się dowiemy wkrótce, że jakieś dziecko sobie przypomniało, że czterdzieści lat temu włożył temu dziecku rękę pod spódniczkę. No i to dla F B I to zorganizowanie takiej afery nie przedstawia żadnych trudności.
Zwłaszcza gdyby dziecko zwęszyło forsę, no i zaczęło już na własną rękę tam improwizować, wzbogacając swoją relację o rozmaite momenty, żeby dostarczyć żeru niezależnej prasie. No a wtedy przedsiębiorcy przemysłu rozrywkowego z Hollywood nakręciliby dramat właśnie obfitujący w momenty i tak dalej, na czym i rewolucja komunistyczna by skorzystała, no i starsi i mądrzejsi przedsiębiorcy przemysłu rozrywkowego by zarobili. Proszę Państwa, z władzy raz zdobytej nie oddamy nigdy, mówił Władysław Gomułka jeszcze w latach czterdziestych. Nie wiem, czy prezydent Biden coś słyszał o Władysławie Gomułce, ale mógł słyszeć przynajmniej tę spiżową sentencję, że władzy raz zdobytej nie trzeba nigdy oddawać. No i widać, że się do tego przygotowuje, dlatego że już przekonaliśmy się, że uparł się, by przewodzić Stanom Zjednoczonym, a za ich pośrednictwem przewodzić całemu światu do upadłego. Proszę Państwa, więc jeśli chodzi o kampanię wyborczą w Stanach Zjednoczonych, no to już się zaczęła, wszystko przed nami. Widać, że teoria konwergencji sformułowana jeszcze w latach sześćdziesiątych przez profesora Zbigniewa Brzezińskiego się potwierdza. Wprawdzie Polska nie jest supermocarstwem, no ale nawet na najdłuższej drodze trzeba postawić pierwszy krok, a poza tym przykład Stanów Zjednoczonych nas może inspirować, w którą stronę ten pierwszy krok postawić, tak żeby było jak się należy. Dzięki temu i rewolucja komunistyczna postąpi naprzód, no i starsi i mądrzejsi będą mogli tam zarobić parę dolarów, no bo co to by była za rewolucja, jakby starsi i mądrzejsi nie mogli na niej zarobić. To cały pogrzeb wtedy na nic. Proszę Państwa, tymczasem u nas, no my idziemy w ślady Stanów Zjednoczonych, jak się należy, no ale to tak trochę jesteśmy zapóźnieni jak zwykle, bo Donald Tusk na razie nie jest aresztowany, mimo że i telewizja rządowa, i pan doktor Cenckiewicz, i pan redaktor Rachoń, no już go uznali za wroga publicznego numer jeden, bo wrogiem publicznym numer dwa to jest oczywiście książę małżonek. No ale obydwaj na razie chodzą na wolności, tym bardziej, że no jak to u nas, brak koordynacji dał się zauważyć. Proszę Państwa, Sejm uchwalił ustawę <clears throat> o nadzwyczajnej komisji do zbadania rosyjskich wpływów w, pożal się Boże, polskiej polityce. No a i prezydent Duda go podpisał w podskokach w przekonaniu, że zrobi przyjemność w ten sposób naszemu najważniejszemu sojusznikowi, a tymczasem ten nasz najważniejszy sojusznik urządził mu zimny prysznic na głowę. Pan ambasador Brzeziński wyraził zaniepokojenie swojego rządu, no nie wiemy w jakich słowach, ale wcale bym się nie zdziwił, gdyby pan ambasador Brzeziński powiedział: wiecie, rozumiecie, Duda, wy u nas bardzo uważajcie, jak macie coś podpisać, to najpierw zapytajcie o pozwolenie, bo w przeciwnym razie będzie z wami brzydka sprawa. No i pan prezydent Duda po tym zimnym prysznicu natychmiast zawetował własny podpis i skierował do Sejmu projekt takiej nowelizacji tej ustawy, tak zwanej Lex Tusk. Nowelizacja polega między innymi na tym, że pan prezydent wyrwał tej ustawie zęby, a właściwie jedyny ząb, jaki ona miała, w postaci możliwości orzeczenia przez komisję tą nadzwyczajną zakazu piastowania delikwentowi funkcji publicznych przez dziesięć lat. I to właśnie w tej nowelizacji pana prezydenta z-, zniknęło. W związku z tym no, widać, że y, cały pogrzeb na nic. No bo <laughs> co właściwie ta komisja ma robić? Pan y, doktor Cenckiewicz tam, przynajmniej tak się wypsnęło panu marszałkowi Terleckiemu, że pan doktor Cenckiewicz ma zostać przewodniczącym tej komisji. No, ona zgodnie z ustawą tą pierwotną, y, która właściwie nie przestała obowiązywać, bo została, znaczy <laughs> pan prezydent ją podpisał, więc obowiązuje, nie została jeszcze uchylona. Y, to do czternastego właśnie czerwca powinna ta komisja zostać wybrana, no ale na razie nawet nie wiemy, kto będzie przewodniczył, bo to tylko panu wicemarszałkowi Terleckiemu się tak wypsnęło. No ale tu widzimy, że będziemy w najbliższych tygodniach mieli tutaj ogromne emocje do przeżywania, a tymczasem, proszę państwa, możemy się rozejrzeć trochę po świecie, przede wszystkim po Ukrainie. No co tam się dzieje? Co tam się dzieje? jedenastego lipca ma się odbyć w Wilnie, w Wilnie szczyt NATO i przed tym szczytem NATO Ukraina chce się wykazać, że tu podąża szybkim krokiem ku ostatecznemu zwycięstwu i zdaje się dziewiątego czerwca rozpoczęła się zapowiadana od wielu miesięcy wieść głucha między ludem, że będzie ukraińska kontrofensywa, która do ostatecznego zwycięstwa wkrótce doprowadzi. No, ofensywa się zaczęła, ale tak jakby zanim się jeszcze na dobre zaczęła, to się skończyła, bo dzisiaj nie można w żadnych mediach ani słowa na ten temat przeczytać. Jeszcze wczoraj, jeszcze wczoraj mogliśmy przeczytać takie deklaracje wysokich przedstawicieli rządu ukraińskiego, że niezwyciężona armia ukraińska posunęła się naprzód tam na jednym odcinku o dwieście metrów, na drugim odcinku o dwieście pięćdziesiąt metrów. No to nie są milowe kroki ku ostatecznemu zwycięstwu, ale dzisiaj nawet i tego nie słychać. W związku z tym chyba dużo racji miał pan generał Komornicki, który <laughs> jak na razie to jest jedynym chyba z naszych generałów, który zachowuje poczucie rzeczywistości. Pan generał zwrócił uwagę, żeby nie lekceważyć rosyjskiej obrony, bo, czy rosyjskiej armii, bo ona zorganizowała tam głęboko urzutowaną obronę. Pan generał mówi o trzydziestu kilometrach ufortyfikowanych tam różnych zapór, ale ja czytałem o pięćdziesięciu kilometrach, a nawet sześćdziesięciu. W związku z tym sforsowanie takiej głęboko urzutowanej obrony no, nie jest rzeczą łatwą i pociąga za sobą przede wszystkim ogromne straty. Nie wiadomo zatem, co do jedenastego lipca Ukraina jeszcze w tej sprawie zrobi, ale pan generał Komornicki już zwrócił uwagę, że błąd popełnia, próbując tej kontrofensywy w wielu miejscach, w wielu punktach. Tymczasem przywołał tutaj y, pamięć generała Guderiana, który mówił, że nie w wielu punktach, tylko w jednym punkcie. W punkcie przełamania trzeba skupić wszystkie siły, no to wtedy jest szansa, że się tę obronę przełamie, a tak, no to nie ma, to tylko jest takie tam markowanie kontrofensywy. Bardzo możliwe, że no, władze ukraińskie zdały sobie sprawę, że do ostatecznego zwycięstwa droga jeszcze daleka. Tym bardziej w związku z tym, w związku z tym na spotkaniu Trójkąta Weimarskiego, w którym wziął udział francuski prezydent Macron, niemiecki kanclerz Scholz i pan prezydent Andrzej Duda, rozmawiano o tym, żeby czy by tu nie przyjąć Ukrainy do NATO. Krótko mówiąc, jest to rodzaj nagrody pocieszenia na wypadek, gdyby no, ukraińska ofensywa spaliła na panewce, a szczyt NATO w Wilnie już podjąłby decyzję o stopniowym ograniczaniu pomocy wojskowej dla Ukrainy. No wtedy Ukraina nie miałaby innego wyjścia, jak tylko przyjąć do wiadomości zamrożenie konfliktu, ale żeby władzom ukraińskim, ekipie prezydenta Zełenskiego ułatwić wyjście z twarzą z tej sytuacji, no to właśnie ta obietnica przyjęcia Ukrainy do NATO. Ta obietnica nic nie kosztuje, dlatego że po pierwsze państwo, które chce zostać przyjęte do NATO, to musi spełnić bardzo wiele warunków, przynajmniej niektórych Ukraina na razie nie byłaby w stanie spełnić. No a poza tym decyzja o przyjęciu nowego państwa do Sojuszu Atlantyckiego musi zapaść jednomyślnie. No a tutaj nie mamy pewności, czy taką jednomyślność by się udało osiągnąć. Wystarczy popatrzeć na Szwecję, której akces do NATO skutecznie od miesięcy blokuje turecki prezydent Erdogan. No a on niedawno złożył taki, wystąpił z takim pomysłem do rządu ukraińskiego, żeby sprawę katastrofy tamy na Dnieprze w Nowej Kachowce zbadała Międzynarodowa Komisja. No ale władze ukraińskie z oburzeniem tę propozycję odrzuciły. Widać, że mają awersję do międzynarodowych komisji, wolą sami ustalać wszystko i podawać światu do wiadomości. W związku z tym no, możemy się spodziewać w tej sytuacji, że i turecki pre-, że turecki prezydent w tej sprawie też się usztywni. Proszę Państwa, jak tam będzie, tak tam będzie. Na koniec jeszcze chciałbym tutaj parę słów powiedzieć na temat wydarzenia kulturalnego, jakie, z jakie tu w Polsce miało miejsce, mianowicie jubileuszowy Festiwal Piosenki Polskiej w Opolu. Ponieważ ten festiwal przygotowywała rządowa telewizja, no i rządowa telewizja go transmitowała, w związku z tym tu polityka weszła z butami w całą tą imprezę. No i jedni artyści wzięli udział w festiwalu, podczas gdy inni artyści go zbojkotowali. Jacy artyści wzięli udział w festiwalu? No dwa rodzaje artystów. Pierwszy rodzaj to debiutanci, dla których to jest bądź co bądź jakiś start w branży. A drugi rodzaj artystów to tacy, których pozycja i dorobek no, jest nie do zakwestionowania nawet przez Judenrat Gazety Wyborczej. No i ci artyści wzięli udział w festiwalu, natomiast reszta cała, których, że tak powiem, dalsza kariera zależy od opinii, od recenzji wystawionej przez Judenrat Gazety Wyborczej, to na wszelki wypadek postanowiła festiwal zbojkotować, po cichu na pewno załamując ręce z powodu utraconych pieniążków. No ale to jest jak w polityce, tak jak na wojnie, straty muszą być. Proszę Państwa, wyjątek tutaj muszę odnotować pana Kuby Badacha, prywatnie małżonka pani Aleksandry Kwaśniewskiej. Pan Kuba Badach wziął wprawdzie udział w festiwalu, ale zaraz złożył samokrytykę, że owszem, wziął udział, ale nie dla kasy, tylko zrobił ofiarę z własnej osoby dla znakomitej opolskiej publiczności. No więc taką ofiarę to wypada odnotować, co niniejszym czynię. No i żegnam się z Państwem do następnego razu, a mam nadzieję, że ten następny raz to już będzie z Warszawy, z tradycyjnego miejsca, z dwojgiem drzwi rozchylonych.